No to start. Dzień dobry. Nie uwierzycie, która jest godzina. Tak. Wstałam. Okno otwarte. Zachciało mi się nagrywać. A że dzisiaj wtorek, to nawet dobrze się składa, że taka pora. Bo dzisiaj chcę sobie przetestować podkład z wyższej półki. Mam dwie próbki. Dwa kartoniki próbek. Są cztery kolory. Póki co na razie mam tylko mgiełkę i płatki. Zaczęłam nowe płatki pod oczy z Temu. I na pierwsze wrażenie jest bardzo ok, bo są cieniusieńkie, dobrze nasączone i ładnie przylegają.
Nie wiem, czy nie zamknę okna. Dobra.
To tak nagrywam oczywiście wstęp. Przyjrzę się tym podkładom, kolorom. Shiseido, tak, Shiseido podkład. Ja sobie to przetłumaczę.
Nie tak, w Google trzeba. W Google trzeba.
O, zrobiłam sobie zdjęcie, przetłumaczyłam i słuchamy.
SZYSIDO. GINZA Tokio. Podkład REVITALESSENCE Skin GLOW. W ciągu zaledwie jednego tygodnia gwiazdka. Naga skóra jest widocznie gładsza i jaśniejsza, a drobne zmarszczki mniej widoczne. W ciągu zaledwie jednego tygodnia gwiazdka. Naga skóra jest widocznie gładsza i jaśniejsza, a drobne zmarszczki są mniej widoczne. Zawiera tę samą ilość aktywnych substancji pielęgnujących skórę co serum SHISEIDO.
No i wyłączyłam sobie.
Fermentowany kefir plus Le Ferment de Kefir plus. Niacynamid. Średnie krycie, zdrowy, promienny wygląd. Trwałość do 12 godzin, nawilżenie do 24 godzin. Konsumenci przetestowali na 109 kobietach, test Consumer Source to Jekams klinicznie przetestowano na 31 27 kobietach test Clinic Rent Par 31 27 kontorów.
I koniec. To wiemy, z czym mamy mieć do czynienia? Więc skoro mam dwa komplety tych próbeczek i mam odcień linen albo linen, bambu, brąz i suedę. Tak sobie odetnę te dwa najjaśniejsze. Te próbeczki są dosyć malutkie, więc nie wiem, czy będę robiła swatcha, tak żeby wiecie, próbować, czy zastyga, czy nie. Tak wygląda kolor linen albo linen, spływa bardzo. Więc słuchajcie, no wydaje mi się, tak zrobię maleńkiego swatcha jeszcze przed pielęgnacją. O Jezu, jakie to jest cieniusieńkie.
Kurczę, chyba będzie dobry. Chyba że jak się rozsmaruje, to wiecie, to będzie jaśniejszy. No aż pod paznokieć mi wszedł. Był. <laughs> Chyba mi starczy te dwie próbeczki. Coś czuję, że będzie bardzo malutkie krycie, takie, no te na teraz. Zobaczymy. Ścieram to, żeby się nie zastygło. I tego bambu na razie nie otwieram, bo no ten będzie chyba dobry. Jednak zmieniłam ustawienia aparatu na ręczne. Ręczny balans bieli jest troszkę lepiej chyba. Słuchajcie, no nie pomyślałam. Przecież godzina 4 to jeszcze zanim się zrobi jasno, to mi ten podkład, tak sobie chciałam nagrać wstęp i w ogóle, a przecież ten podkład nie może tutaj tak siedzieć. Pielęgnację zastosowałam sprawdzoną z Novage Plus, z Oriflame, która mi się bardzo dobrze sprawdza pod makijaż i teraz pędzlem nałożę sobie podkład. O. Zobaczymy, a może na tę stronę... Nie, słuchajcie, on będzie jasny. Dobra, to ja domieszam. Domieszam sobie tego bambu jednego. Przecinam. Ja te torebeczki jeszcze potem sobie porozcinam i powygrzebuję na pewno do następnego użycia. Ten bambu jest taki. I teraz bym to wszystko pomieszała. No, zrobimy to palcem. Tak. Najpewniej. O, żeby wyszedł taki kolor. No, teraz lepiej. Tu będzie troszkę różnica. Zobaczymy, czy to można dobudować. Bardzo malutko się nabiera na palec, cieniusieńka warstwa, więc jest ok. Pewnie dalszą część filmu nagram dopiero w świetle dziennym. No, tak to ze mną jest, nie pomyślałam, że nie będę tyle czekać przecież. A gdzieś myślałam, że się powiem Wam wcześniej jasno robi. No, teraz będzie kolor dobry. Klei się jakby. Czuć taki opór. Doklepię gąbeczką za chwilkę.
No, pędzlem się bardzo szybko, ładnie rozłożył. Dam też tak o, pod oczy trochę. Już nie będę mieszać żadnym korektorem. Jest delikatny, no to wiecie. Stwierdziłam, że można pod oczy. Też tak pędzlem staram się wklepywać go, wiecie, nie przesuwać. I żeby go już teraz nie ściągnąć, zostawię. Zobaczę z bliska, jak to wygląda. Świetliście. No, świetliście. Doklepię teraz gąbeczką. No, po doklepaniu taką wilgotną gąbeczką wygląda ładnie. Pod oczami też ładnie wygląda. Powiem Wam, że ładnie wygląda. No, jest delikatny, ale jedna rzecz. Skóra świeci się jakby pokryta, tak jak ja to nazywam, takim jakby szkłem. Szkliste coś po prostu widzę. Jest szklisty, tak. To jest takie określenie, że jest szklisty. Dołożę sobie troszkę, bo mi tu zostało, na dekolt. To się wyrówna koloryt fajnie. On się teraz osadzi na skórze i za chwilę go przypudruję. Ok, a jaki puder? Sprawdzony oczywiście. Myślę, że mi jeszcze na to użycie wystarczy. Szok, nie? Tak, to jest Stars from the Stars Blanket. Nie robię kremowego konturowania, jak testuję podkłady, bo nie chcę nic zaburzać. Tak jak nałożyłam, przypudruję i zobaczymy, jak on się prezentuje.
Tak już wygrzebuję.
No jeszcze może na raz mi zostało. Raz, dwa. Zobaczymy. No i tak się prezentuje przypudrowany. Zaraz zobaczę z bliska. Nie wiem, czy nie będzie miał tendencji osadzania się w porach, czyli tworzenia tych takich kropeczek, ale to zobaczymy później. Jest ta godzina, 4:30, no i możemy od tej pory liczyć czas. A tymczasem napiję się kawki, parzona, czarna, uwielbiam rano. Jeżeli macie ochotę postawić mi kawkę wirtualną, to zapraszam do linku pod filmem. Z góry dziękuję. Z tych kawek zbieram kaskę, bo chcę dla Was zrobić cały makijaż od początku do końca.
Produktami z pewnej sieciówki, bo to też jest potrzebne. Jakieś tanioszki właśnie, coś, no zobaczymy. Obstawiajcie, co wymyśliłam. Jeszcze u mnie na kanale nie było tego typu testu, więc nie mogę się doczekać. Tylko że muszę, już trochę kupiłam, ale jeszcze muszę podokupywać, bo chcę zrobić cały makijaż z jednego sklepu. Jak się w tym podkładzie czuję? No, ten puder blanket, on bardzo ładnie utrwala i trzyma mat, tylko że początek jest troszkę takie uczucie ściągnięcia, ale to ja wiem, że przez puder. Natomiast podkład tego odczucia mi nie robił. No tak jak mówię, leciusieńko jakby widzę te kropeczki. Tak ogólnie fajnie kolor jest dobrany, pomieszany, czyli linen z bambu. I to wszystko chyba na tę chwilę. W ogóle nie wiem, czy nie niesie głos po sąsiadach, nie? Bo ta godzina.
No, to teraz tak. Łącz na usta.
Może zróbmy w tym filmie pytania do Q&A. Też jeszcze nie było na moim kanale filmu Q&A, więc pod filmem tutaj z tym testem proszę pisać pytania do Q&A. A kiedy on się ukaże, nie mam pojęcia, bo w planie mam coś tam zrobić, więc taki film, powiedzmy Q&A, jak już się zakończy to zadawanie pytań, to sobie spiszę, zeskrinuję i poodpowiadam, nagrywając. I ten film będzie po prostu taki może awaryjny. Tak sobie gdzieś umyśliłam, żeby mieć coś w zapasie. Zadajcie pytania w komentarzach. I napiszcie też, czy mieliście ten podkład. O, to już, pora podsumować. No, mam coś do powiedzenia. Już Wam pokazuję godzinkę. 15:29, no to czyli 15:30, tak? Czyli mamy ile godzin? 11. Nawet się nie spodziewałam, że tak mi to jakoś zejdzie. Trochę pozałatwiałam. I teraz aktualizacja ustawienia. Słuchajcie, światło dzienne, aparat, auto ISO zrobione, bo jak ja zrobiłam palc, no, jak ja robiłam ręcznie, to się troszkę zmieniało, albo byłam bardzo biała, albo ciemna. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No, tak to wygląda, słuchajcie, na ten moment. Podkład, jak zobaczyłam z boku, bo właśnie sobie zaczęłam malować usta po obiadku, żeby do Was ładnie tutaj mówić. Konturówka Varieté Eveline, kolor 03 i pomadka sobie nałożę Iconic Elixir SPF 15 Giordani Gold Oriflame i nałożę sobie
Pomadeczkę.
Kolor Rosewood Haze. Taki kolorek. No dobrze. Przechodzę do podsumowania. 11 godzin. Ja zmieniłam dietę. Muszę Wam powiedzieć, że prawie w ogóle moja skóra się nie przetłuszcza. I to samo można powiedzieć właśnie, że dzisiaj nie jestem przetłuszczona. Przepraszam za włosy, jak są trochę rozkociębane, ale już naprawdę chciałam siąść, dograć, bo muszę jeszcze zmontować, wrzucić i opublikować. Co Wam powiem? To, co jest na brodzie, to jest masakra po prostu. I tu jest ciastko, tu jest ciastko i tu takie są paseczki. Może dam radę nagrać makro telefonem i Wam wrzucę. Reszta twarzy ok, czoło ok. O, może tak w tym większym lustrze. Tutaj mi zjechało, ale jadłam obiad. A co ja mówię, na nosie też jest takie ciastko. No, no nie. 11 godzin to jest zdecydowanie za długo dla tego podkładu. Być może się gdzieś dotknęłam, ale no... Nie, to widać. Tutaj Wam pokażę to miejsce. Strasznie to wygląda. Reszta pod oczami jest ok. Tutaj się troszkę ściastkowało. I pod oczami tu mi coś pod okiem wyskoczyło teraz. Uuu, niedobrze. Ale świecić to się nie świecę. Jednak zrobię troszkę chusteczką, odbiję i zobaczymy, czy to się w ogóle przetransferuje na tą piękną biel. Troszeczkę tak. No więc tak, na pewno nie jest to trwały podkład, na pewno nie jest to podkład do cery suchej, no bo by było jeszcze suszej, skoro u mnie jest sucho. No chyba że mi się ta cera tak zmienia. No zmieniłam dietę, nie wyświecam się. Drugi tydzień, ale jeszcze Wam kiedyś to powiem. Teraz nie będę jeszcze nic zdradzać. Tak patrzę, patrzę, no czoło nawet okej. Ale no tutaj gdzieś podkreślił. O, o. Nigdy mi się takie coś nie robiło. Takie suche jakby harmonijki. O, suche harmonijki, tak. Malutkie, suche harmonijki. Także no, mimo że on kosztuje na Notino 162 zł po zastosowaniu kodu, to ja bym na ten podkład tyle nie wydała. Absolutnie nie.
Nie wiem, jak to będzie widać. Słuchajcie, jeszcze tutaj Wam włączę może jakieś światło. Zobaczymy. No to nic nie daje. Dobra, no to dogram telefonem. I to by było z mojej strony na dzisiaj tyle. Pamiętajcie o pytaniach do Q&A. Pamiętajcie o tym, żeby napisać, czy ktoś z Was miał ten podkład i jak mu się sprawdził, bo to będzie wskazówka dla innych też. I dobrze by było, żeby wspomniał, jaką ma cerę. Nie podoba mi się. Nie, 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 nie podoba mi się. Możecie też w komentarzu napisać, kto obejrzy właśnie ten film mój, to proszę o jedno słowo na przykład, jaki produkt chcielibyście, żebym dla Was, dla tej osoby, która napisze, przetestowała. Może też się jakoś to zliczy, policzy, większość głosów będzie i wtedy kupię i przetestuję na kanale. Zrobię, jeżeli to będzie podkład, to wiadomo, to jest długotrwałości, cienie też test długotrwałości, no i tyle. Takie mam pomysły i takie mam do Was prośby.
I monity. <laughs>
No dobrze, dziękuję serdecznie za oglądanie. Przypominam o kciukach pod filmem, żeby to troszkę poszło w górę, subskrypcji kanału i włączenia dzwoneczków. Włączeniu dzwoneczków. Dobrze, założę sobie okulary, będę Was lepiej <laughs> widzieć. No i pamiętajcie też, żeby zgadywać, z jakiego sklepu chcę kupić produkty do testów. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Życzę Wam wszystkiego dobrego, co Was czeka. Do następnego. Hej, pa, pa.